Prawa i Sprawiedliwości na wspólnym oświadczeniu prasowym pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i pani marszałek Elżbiety Witek. Dzisiaj jesteśmy w nieco szerszym gronie, ale o szczegółach już powiedzą nasi mówcy. Bardzo proszę, pan prezes Jarosław Kaczyński jako pierwszy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Państwo pewnie widzą tutaj młodych ludzi, ale także takich bardzo młodych ludzi, którzy tutaj też są. I właśnie o nich chodzi. Chodzi o to, by dzieci, w tym wypadku wyraźnie chodzi o dzieci, nie były poddawane praktykom, które z całą pewnością są dla nich szkodliwe i które mogą prowadzić do daleko idących zmian psychicznych, do różnego rodzaju trudności w tym czasie, kiedy będą już starsze, a nawet już w okresie dorosłości. O jakie praktyki chodzi? Chodzi o seksualizację dzieci. I to nawet dzieci już bardzo małych w wieku przedszkolnym. Otóż tego rodzaju praktyki w Polsce mają w tej chwili miejsce. Oczywiście nie wszędzie, no ale nie ma bariery prawnej, takiej bardzo wyraźnej bariery prawnej, która by prowadziła do tego, że tego rodzaju przedsięwzięcia byłyby po prostu zatrzymywane, uniemożliwiane. I stąd społeczna inicjatywa ustawy, pod którą i pani marszałek się już podpisała, i ja się podpisałem, ale przede wszystkim, powtarzam, to jest inicjatywa oddolna, nie ze strony polityków, tylko ze strony rodziców, żeby taka ustawa została uchwalona. Bo naprawdę, jeżeli ktoś powinien być w Polsce chroniony najbardziej, najbardziej zdecydowanie, no to są właśnie dzieci. I różnego rodzaju dziwne pomysły, których my tutaj nie komentujemy, ale w naszym przeświadczeniu są dosyć, no właśnie, dziwne, bo nie mogą być realizowane kosztem dzieci. Dorośli mogą podejmować własne decyzje odnoszące się do tego, co robią, czego chcą słuchać, z czym chcą mieć kontakt, natomiast jeżeli chodzi o dzieci, to tutaj muszą istnieć ograniczenia. Ograniczenia zarówno te, które będą realizowane przez odpowiednie władze szkolne, przedszkolne, władze samorządowe, kuratoria szkolne, jak i ograniczenia, które są związane z uprawnieniami rodziców.
I to z mojej strony, proszę Państwa, wszystko. Chciałem tylko jeszcze jedną rzecz bardzo ważną powiedzieć. Otóż naprawdę bardzo serdecznie dziękuję pani marszałek za to, że tą sprawę podjęła. Jest marszałkiem Sejmu. W Sejmie marszałek ma bardzo dużą władzę i w kraju jest postacią w hierarchii państwowej po prezydencie pierwszą i w związku z tym to jest naprawdę taki patronat bardzo wysoki i bardzo tutaj potrzebny. Pani marszałek jest z zawodu pedagogiem, nauczycielem i sądzę, że ma tutaj szczególne uczucia, ale też i szczególne kwalifikacje. I to, że się tego podjęła, to powtarzam, to bardzo ważne i jeszcze raz pozwalam sobie podziękować. Nisko się pani marszałek kłaniając. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. A teraz o zabranie głosu bardzo proszę panią marszałek Elżbietę Witek.
Proszę Państwa, chronić dzieci, wspierać rodziców. To jest hasło, które powinno być bliskie każdemu z nas, dlatego że dzieci są naszą przyszłością. I tak jak pan prezes powiedział, jestem marszałkiem Sejmu, ale przez 27 lat pracowałam z dziećmi i z młodzieżą, od szkoły podstawowej po szkołę średnią. I muszę powiedzieć, że 20-30 lat temu nie było takich zagrożeń, na jakie narażone są nasze dzieci dziś. I do mnie zgłaszają się rodzice już od dosyć dawna, i mailowo, i listownie, ale także osobiście, z prośbą, żeby pomóc im, żeby coś zrobić, żeby zatrzymać te niebezpieczne trendy, które pojawiają się wokół ich dzieci. Ja w marcu zdecydowałam się na zorganizowanie spotkania z ponad 70 organizacjami pozarządowymi, które naprawdę od bardzo, bardzo wielu lat współpracują z młodzieżą, pracują na rzecz młodzieży. I to, co było ważne podczas tego spotkania, wszyscy mówiliśmy jednym głosem: nie może być akcyjności, musi być między nami współpraca, dlatego że dziś te zagrożenia płyną z różnych stron. Obserwujemy, myślę, że prawie codziennie jesteśmy bombardowani w mediach informacjami o tym, że któryś z uczniów pobił kolegę, czyli mamy do czynienia z agresją, także agresją rówieśniczą. Mamy z nieograniczonym dostępem do internetu przez nasze dzieci, a tam są przeróżne treści, treści, które są dla nich często szkodliwe, treści, które wpływają na ich psychikę, ale także na ich dalszy rozwój. Bardzo często słyszymy, jak rodzice, ale także my, dorośli, mówimy, że ta młodzież dzisiaj bardzo szybko dojrzewa i dorasta. Otóż, proszę Państwa, nic nie zmieni faktu, że dziecko, które wygląda na lat 16, a ma ich lat 11, jest na poziomie dziecka 11-letniego. Emocjonalnie i psychicznie. Tego się po prostu nie da przyspieszyć. I jeżeli chodzi o rodziców, proszę Państwa, często rodzice mimo najlepszych swoich chęci, najlepszej woli, Nie wiedzą, jak sobie poradzić z wieloma problemami, które dotykają ich dzieci. Nasze dzieci bardzo często, proszę Państwa, i to też wybrzmiało podczas tego spotkania, są po prostu samotne. Zderzają się z różnymi, bardzo często negatywnymi, wulgarnymi, obscenicznymi informacjami w internecie, chłoną to i nie wiedzą, co mają z tym zrobić. A na dodatek jeszcze to, na co zwrócili mi uwagę rodzice i co sama miałam okazję obserwować, to jest nadmierna seksualizacja naszych dzieci. Otóż, proszę Państwa, nie tak dawno przyszła do mnie matka i powiedziała, że dziecko wróciło z przedszkola, spłakane. Trudno od takiego małego dziecka wyciągnąć, co się stało, co jest powodem tych łez. Ale w końcu rodzice przy dłuższej rozmowie dowiedzieli się, skąd ten płacz u dziecka sześcioletniego. Otóż pani na zajęciach w przedszkolu, powtarzam, nie w szkole, w przedszkolu, prosiła, żeby dzieci się przebierały. Chłopcy za dziewczynki, a dziewczynki za chłopców. Dostały kosmetyki do malowania, zostały wymalowane, a potem zrobiono tym dzieciom zdjęcia. I kiedy matka zobaczyła zdjęcie swojego syna, umalowanego jak kobietę, przebranego za dziewczynkę, rozpłakała się i wiedziała już, skąd te łzy u tego dziecka. I stąd postanowiłam, że trzeba coś z tym zrobić. Spotkałam się z moimi kolegami z rządu i naprawdę różne resorty robią bardzo wiele, żeby chronić dzieci. Ale chcemy to robić wspólnie. Bardzo się cieszę i dziękuję także tym rodzicom, są dzisiaj obecni ze mną, rodzicom, którzy zdecydowali się wesprzeć nas, którzy zdecydowali się właśnie oddolnie przygotować projekt rozwiązań w postaci ustawy obywatelskiej i zapytali mnie, czy będę chciała taką ustawę poprzeć. Na jednej z konferencji prasowych powiedziałam, że podpiszę się pod każdą ustawą, pod każdym rozwiązaniem, pod każdą inicjatywą, która będzie chroniła nasze dzieci, <clears throat> a jednocześnie pod ustawą, która będzie wspierała rodziców, bo rodzic naprawdę dzisiaj nie wie, może nie mieć takich umiejętności, co się dzieje w internecie, bo to głównie tam rozgrywa się bardzo wiele złego, ale także w naszych przedszkolach i w naszych szkołach, do których wchodzą różne organizacje nieprzygotowanych ludzi i nieuprawnionych do tego, żeby wychowywać próbowały nasze dzieci, to niezgodnie z wartościami, które sami wyznajemy. Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej gwarantuje rodzicom prawo do wychowania dzieci zgodnie z wartościami, jakie sami wyznają. To prawo to jest jedno z podstawowych i musimy go przestrzegać. Szkoła jest miejscem, które ma pomóc rodzicom w wychowaniu ich dzieci, bo to na nich głównie spoczywa ten obowiązek. Chciałam podziękować Państwu, którzy reprezentują Komitet Obywatelski. Przyszli do mnie z tą ustawą, zapoznałam się z nią i złożyłam swój pierwszy podpis. Wiem, że dzisiaj tych podpisów zbieranych jest w Polsce naprawdę już bardzo, bardzo wiele, ale chciałabym Z tego miejsca zaapelować do wszystkich, do których taka lista z prośbą o podpis pod tą ustawą obywatelską pojawi się, żebyście Państwo zapoznali się z tekstem tej ustawy i zechcieli swój podpis złożyć, dlatego że na tym spotkaniu marcowym w Sejmie padło takie stwierdzenie przez jednego z psychologów, że przyszłość i kondycja fizyczna i psychiczna naszych dzieci to jest polska racja stanu. Zgadzam się z tym w całkowitej rozciągłości, stąd też pierwszy podpis to był właśnie mój podpis. Dziękuję rodzicom za to, że to oni właśnie taką inicjatywę podjęli i mam nadzieję, że uda nam się wkrótce zebrać wymaganą liczbę 100 tysięcy podpisów, żeby ta ustawa mogła być procedowana w Sejmie. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję też panu prezesowi za to, że tak aktywnie włącza nasze struktury w to, żeby zaangażowały się w zbieranie podpisów, bo to jest akcja ogólnopolska. Dzieci są wszędzie. Rodzice w różnych częściach Polski mają dokładnie te same problemy i dobrze byłoby, gdyby wiedzieli, że jest ktoś, kto o tym myśli i kto próbuje temu problemowi zaradzić. Ta ustawa jest pierwszym krokiem, myślę, że nie ostatnim, bo rodzice podczas tego spotkania marcowego zapowiadali, że mają wiele pomysłów, wiele inicjatyw i nad każdą z nich na pewno poważnie się pochylimy. I jeśli będzie taka potrzeba, będziemy przygotowywali kolejne ustawy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu prezesowi, dziękuję państwu, którzy są przedstawicielami Komitetu Obywatelskiego tej inicjatywy Chrońmy, Chronić dzieci, wspierać rodziców. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Bardzo ważna akcja społeczna, inicjatywa obywatelska Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców. Zbiórka podpisów trwa w całej Polsce. Bardzo serdecznie dziękuję Pani Marszałek, dziękuję serdecznie Panu Prezesowi, dziękuję wszystkim obecnym tutaj mediom. Tak jak mówiliśmy, to było oświadczenie prasowe. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.